Pracujemy na dzień dzisiejszy zgodnie z naszym harmonogramem i zgodnie z założonym planem, a koniec, który na dzień dzisiejszy przewidujemy, jest to przełom roku dwa tysiące dwudziestego piątego na dwudziesty szósty. Obecnie realizujemy sieci podziemne i tak naprawdę to jest nasz klucz naszych prac, plus roboty stropowe i, i jeszcze roboty związane ze ścianami szczelinowymi. Na dzień dzisiejszy można powiedzieć, że około trzydzieści procent naszej inwestycji to jest nasze zaawansowanie.
Wykonawca zoptymalizował proces budowy do tego stopnia, że udało się dwadzieścia, prawie dwadzieścia procent drzew uratować. W związku z tym no, też pokazywał nam, w których miejscach rzeczywiście te prace są prowadzone blisko drzew, ale tak, by jednak ich nie wyciąć. No, była dyskusja o, o tym, jak zorganizujemy ruch później przy tych najbardziej kluczowych momentach, czyli właśnie Bogomolca, Dobrego Pasterza, w tej, w tej chwili rondo Młyńskie.
Obecnie kończymy prace związane z budowaniem komory północnej i południowej dla tego sudołu dominikańskiego. Jest to potok, który obecnie płynie w pasie rozdziału pomiędzy jezdniam, jezdnią ulicy Młyńskiej. Przyszłościowo w tym miejscu, gdzie płynie potok, będzie tunel i będą ściany szczelinowe. Żeby móc ten tunel wykonać, musimy ten potok przełożyć. Wybudowaliśmy mu nowe koryto, około czterystumetrowe, od ulicy Miechowity, gdzie przełapujemy ją, ten potok w komorę, aż po rondo Młyńskie. Przepięcie ma nastąpić na koniec miesiąca czerwca, wtedy rzeka popłynie swoim nowym korytem, a dla nas będzie to moment, kiedy będziemy mogli przystąpić do prac związanych z odbudową nawierzchni drogowej ulicy Młyńskiej jezdni zachodniej i obecny ruch, który porusza się jezdnią wschodnią, będzie mógł zostać przerzucony na, ten, na tą jezdnię, a my będziemy mogli wtedy rozpocząć prace związane z budową ścian szczelinowych na odcinku od ronda Młyńskiego do ronda Polsadu.
I widzieliśmy to w okolicach Ronda Bajera i Ronda Młyńskiego, że ten ruch jest, no, przebiega inaczej niż do tej pory i wiemy, że te mieszkańcy bardzo mocno z tego tytułu cierpią. W związku z tym staramy się w toku tej wizyty wypracować takie rozwiązania, by rzeczywiście te utrudnienia w przyszłości były jak najmniejsze. No niestety jeszcze te półtora roku mniej więcej to potrwa, natomiast no, jakieś tam wnioski racjonalizatorskie się pojawiły i oby, oby zostały przez wykonawcę zrealizowane. Natomiast no, taka wizyta służy temu, że i przedstawiciele mieszkańców, i radni, którzy też są przedstawicielami mieszkańców, mogą na bieżąco zadawać pytania, zapytać, dopytać, o coś poprosić. No i to się dzisiaj działo, więc na pewno takie wizyty mają sens.